Fala mordu zaczęła się w zachodniej Marchii. Tego jestem pewien. Anioły rozpoczęły masakrę, zabijając wszystko na swej drodze. Muszę to zobaczyć na własne oczy i zrozumieć, czemu tu przybyły. Jest wiele pytań, a czasu coraz mniej. Martwe anioły leżą obok trupów ludzi na drogach zachodniej Marchii. Ale jeśli nie odkryjemy kryjówki Maltaela, ofiar będzie więcej. Nie wiem, jak Adria dowiedziała się o jej położeniu, ale gdzieś, na krwawych moczarach, czekają odpowiedzi. Maltael myśli, że może opóźnić nieuniknione, ale nie docenia mojego uporu. Ten anioł zakłócił równowagę pomiędzy życiem i śmiercią, więc muszę dać mu nauczkę. Przejdę przez prastare pole bitwy aniołów i demonów, a potem ruszę przez bramy fortecy Pandemonium.
Nefalemie. Czarny kamień dusz wędruje przez portal do sanktuarium. Nawet teraz kamień sieje śmierć w twoim świecie. Tak oto kończy się odwieczny konflikt.
Nefalem dokonał niemożliwego. Pokonując śmierć, odkupił anioły i ocalił ludzkość. W chwili triumfu ujrzałem Nefalema w zupełnie nowym świetle. To bohater zdolny pokonać największe istoty niebios i piekieł. Nekromanta, obrońca niewinnych, lecz w jego piersi bije serce śmiertelnika, które pewnego dnia zostanie wystawione na próbę.
Czy wówczas znajdzie w sobie siłę, by się oprzeć, czy też sprowadzi na nas zagładę?